Witam, z tej strony Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Amnesia The Dark Descent. Dobra, mamy cztery drzwi i chyba najbardziej oczywistym będą te uchylone. W których nic nie ma. O, no nie tak do końca. Jest krzesiwo. Tutaj będę może te drzwi zostawiał uchylone. No wiecie, żeby wiedzieć, gdzie już byłem. To teraz tutaj. A nie drgną, okej. A tutaj? Dobra, tam jest coś głębszego. I tu też. No to hierarchicznie idziemy tutaj. Uhuhu. Mistyczne dźwigienki, list, krzesiwo, oliwa. Super. Mistyczne dźwigienki za chwilę, najpierw list.
9th of August, 1839. I can't stop sweating and shaking. The warding ritual was not something of a sane mind. I did not even realize the dungeon was still in use. Alexander had his servants bring one of the prisoners, a murderer, he told me. Alexander made all the arrangements, but he said I had to perform the ritual in order to have the right effect. The shadow could be led astray by the blood of another. Killing the man would provide us precious time. What else could I do? Alexander said it had to be done. He is saving my life. I don't have the luxury of argument.
No tak wyszło. No nic, dźwigienki, no nie? Aha. Za chwilkę jeszcze spróbujemy tą. Nie działa, aha. No to nic. To już nic nie zrobię. Więc muszę iść tam. No nic, no musimy zejść. O, tu niestety muszę korzystać z oliwy, bo nie ma sensu po takich schodach, wiecie, używać krzesiw. I tak to nawet nie ma gdzie tego palić, więc... Znaczy, no jest, no ale...
Dobra. Gdzie my jesteśmy? Tu są drzwi, a tutaj coś mamy? Krzesiwa. Może oliwa? Nie. Ale tu się boję, bo to więzienie niby jest ciągle w użytku, więc no wiecie. Coś nas tu może niemiłego spotkać. Dobra, tam wiem, że nic nie mam. Krzesiw trochę mam. Oj.
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything. Alexander?
Yes.
Soon, I won't even be able to move, will I?
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Ciekawa rzecz. Okej, no to wbijamy. Nie da rady. No to idziemy tutaj. A tam się nawet coś świeci. O kurde, ciało. Chodźmy. Nie za fajnie. O, jakaś ta oliwa chyba, ale to za chwilę. O, tu mamy oliwę. Tu muszę uważać. Tam, o, tam jest jakaś maszyna. A, no proszę, to pewnie tu się coś zepsuło i tu muszę coś przynieść, żeby to naprawić. Okej, a tu mamy... O kurde, on żyje.
Help me. Pull the switch.
O to ci chodzi?
Thank you. You have my gratitude.
A nic się przecież nie stało.
My name is Agrippa.
To jest Agrippa?
Who might you be? Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den? <laughs> Tell me, are you among the lions, Daniel?
To on mówi na pewno?
You want to stop Alexander? Oh my, so Babylon shall fall, you say? <laughs> You've worried too much. Alexander is toothless without an awe.
He has one? That's not very promising at all. The sanctum is basically impenetrable, but guess by all. It could be breached by another, but Alexander broke his, I mean, my orb, a long time ago. Really? Well, if you tell the truth, by all means, seek out the pieces of the broken orb and mend away. I believe he uses them for torture now. They practically leak madness, which is quite useful, I understand. There should be 6 of them. Look around the choir and the transept. You should be able to find them there.
Okej, dzięki. Tylko nie wiem, czemu słyszałem go tylko w jednej słuchawce, a dopiero jak tak jakoś przechodziłem, to tak jakoś... Aha, okej. Dobra.
Daniel, I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you?
No cóż.
I know it sounds ridiculous. I mean, look at me. But if you find anything concerning a man named Johann Reinhard, would you please bring it to me? I believe he was working on a way to help me. A recipe for some sort of potion, a tonic to free me from this husk of mine.
No spoko, no. No spoko, jak znajdę, no to ci przyniosę, no. Nie wygląda on mi na jakiegoś nie wiadomo jakiego złoczyńcę. Dobra. Sobie zapalmy. Uuu, no to nie fajnie. Może do tego są te dwie dźwigienki na górze. Rozumiem, że z tej strony jest identycznie. No to. Idziemy tutaj. Jak tu jest? No tu jest dość ciemno. Zapalmy sobie. Mhm. Gdzie my to jesteśmy? O, krzesiwo. Jakiś taki magazyn, nie? Czy coś... Coś w tym stylu, okej. Tamte drzwi aż się proszą, żeby do nich wejść, ale... Pozwiedzajmy może sobie najpierw tutaj na górze. Czy znajdę tu coś? O, co to jest? Mięso? Po co nam mięso? Tu mamy... A, tu mamy jakieś cele, okej. To tu nie potrzebuję nic. Ups, coś tu się świeci.
I know this. I've been here already. I know this taste.
A taste of Damascus rose obfuscating the truth in a dim haze. They may sweep the traces from my memory, but my body remembers. These cuts speak volumes, even though my mind remains silent. They will be back. Oh, they will be back.
Nie fajnie, okej. Ale po co nam mięso? Co to ma nam, w czym to ma nam pomóc? No cóż. Dobra. Tutaj nic. To biegniemy na drugi koniec. Okej. O nie, znowu jakieś płaczące dziecko. To już słyszeliśmy wiele razy. To była ta dziewczynka, która uciekała. Uuu, co? A, wypchaj się. Dobra. Tu coś jest? Jabłuszko, okej. Chodźmy niżej. Nie wiem, to był dobry pomysł tu wchodzić? Chyba się skończyło, ale ogólnie jestem przerażony. Dobra. Pogasiło mi wszystkie lampki. Tu mamy drzwi i tam też były drzwi. A tu są wszędzie cele. Dobra, tu raczej nic nie będzie. Chodźmy do tych najbardziej oczywistych drzwi, czyli do tych. Prezbiterium. No dobra. Idziemy sobie do prezbiterium. Nie brzmi to za ciekawie. Szczerze powiedziawszy. Kurde, gdzie ja jestem?
Just a little further.
It's like Orpheus descending into the underworld.
Are you hiding something?
What do you mean?
Never mind. Your intuition is remarkable.
I'm not sure I'm following.
It doesn't matter. It's just a myth after all.
Co my tu mamy? Wygląda dość fajnie. Uuu, no proszę. Tam lepiej nie będę wchodził, jakiś dość mocny mechanizm. Ale co mamy tutaj? To pewnie jest miejsce na kulę, tak? Tak, dokładnie. Nie, coś czuję, że to musi tak jakby wszystko odejść, żeby jak włożę tu kulę, to to się tak jakby otworzy i wtedy będzie fajnie. Ale okej. Tu mamy z dwóch stron jakieś przejścia. Zgaduję, że w jednym będzie jedna część kuli, a w drugim będzie druga. Tam jest coś otwarte, tutaj niekoniecznie, więc może sprawdźmy tutaj. Co z tego wyjdzie. Jakiś pokoik, okej. Tu mamy jakiś list, okej, a tam jeszcze coś mogę iść. Wiadro ze smołą. Dziwne. O! Mamy jeszcze krzesiwo i mamy jeszcze list.
12th of August, 1839. The banishment ritual is taking longer than expected, and we have to do what is needed. I spend my time helping out the prisoners. Being around these degenerates makes me ill. None of them even tries to face their punishment with any kind of dignity. They taunt me with their lies of innocence and their cowardly pleas of mercy. What can make a man fall so far from the grace of a civilized existence? They are all wicked men, and I remind myself of it constantly. Still, I am thankful for God sending these monsters our way, as they will serve as the instruments of my salvation.
Daniel, coś ty robił. No nic, chodźmy tutaj. Zgaduję, że tu będzie jakaś sala tortur i tutaj... Nie, nie, nie. To nie pomoże. Mięso! Mięso też nie? No nic, to sobie odpuszczę na razie. Nie mam jakiegoś klucza albo czegokolwiek, żeby to tutaj otworzyć. Młotkiem na przykład, o. Młotkiem tego bym nie rozwalił. Biegniemy z młotkiem. A no w sumie inny młotek mam jeszcze w ekwipunku to. No, otwieraj! Dobra, tak chyba tego nie otworzę. Dobra, to chodźmy do tej drugiej komnaty.
No dobra. Nie no. Monumentalna budowla, naprawdę. Więc chodźmy jeszcze tam. Tu coś czuję, że będzie gorzej. Nie ma drzwi, co mnie przeraża jak zwykle. Tu mamy jakąś zbroję. To może liścik później. Najpierw się porozglądam. Tu jakieś takie... O. Tam coś jest wiele lepszego, dobra. Czytamy liścik. Wszystko stracone. Znowu muszę zacząć od początku. Odkąd odzyskałem kulę znalezioną przez Agrippę, polegałem na niej podczas moich badań. Incydent z Wilhelmem sprawił, że stałem się bardziej porywczy. W obawie przed brakiem więźniów przeszedłem do ostatecznego rytuału, nie zachowując należytej ostrożności. Kula pękła i rozbiła się na 6 kawałków. O, aż tyle. Próbowałem już wszystkiego, ale nie udało mi się jej jeszcze naprawić. Jeśli nie uda mi się wymyślić sposobu na ich połączenie, będę musiał poszukać innego wyjścia. Nawet jeśli nie uda mi się otworzyć kuli, w jej kawałkach nadal tkwi moc, którą być może będę mógł wykorzystać w innym celu. Wieki minęły na próżno i zaczynam się zastanawiać, czy kiedyś jeszcze zobaczę swoją ukochaną. Jak długo mogę utrzymywać me życie w takim stanie? Czyżby chciał ożywić swoją ukochaną? Za pomocą mocy kuli? Czyżby tu było jakieś wspomnienie wkrótce? No, w sumie tutaj też nic nie ma. No to w sumie muszę wrócić, bo nic tu ciekawego nie znalazłem. Tylko teraz tak.
Is this guilt I'm witnessing, Daniel? If so, blame yourself.
Co?
You started this.
Odwal się.
You sent me that letter asking for help, and this is how you repay me? How dare you!
O, odwal się. Ja tu nie mam nic. Ten. No. Nie no, chodźmy do Agrippy, bo może on coś nowego wymyśli, no bo mamy tam smołę, mamy... Może naoliwimy te dźwięki, no kurczę.
Ja bym szybko tam przebiegł. O.
These cells are meant to hold prisoners who are under treatment. The people you send for will end up here.
No, rozumiem.
Remember that the confinement itself works as a preamble to the torture, and you should pace yourself. Don't take anyone before they are ready.
Understood.
Sounds from the torture chambers are shuttled in through those pipes in the ceiling. Manage your victims well and let one prisoner's pain instill terror in his cellmate.
No, Agrippa, bo jest problem. Nie ma tych kul. Co jest?
What level? Oh, that one. So many of Alexander's things are breaking down. Look around. Maybe the other room. There are machine parts hidden all over this place. You'll find a way to fix it.
Ale w jakim pomieszczeniu? No, no, no. W jakim pomieszczeniu? No człowieku. Moment, tam... Moment. Między... Zaraz, tu jest cela normalnie, tak. Tu też? No tu też jest normalna cela. No to gdzie ja mogę coś naprawić? Tutaj te dwa są zamknięte.
How are things coming?
No beznadziejnie.
I'm Heinrich Cornelius Agrippa.
No i nie ma tej maszyny, no i co?
Once was quite important to me. Baron Alexander has stale sold in this dead heart for years.
A, dobra, spadaj. No to tą zagadkę rozwiążemy w następnym odcinku, więc do usłyszenia.
Who knows how many? Hundreds, I presume.
Na szczęście ten odcinek nie był aż taki straszny, no ale nie mam czym tu czegoś naprawić. Nie wiem. Ale się dowiem. Się dowiem w następnym odcinku, więc do usłyszenia.
Alexander is quite impressive in many ways, but he has grown impatient.
A ty się przymknij! Przymknij się, bo mi tylko przeszkadzasz w moim monologu. Łap. No i masz za karę. Nawet nie drgnął. No to na razie.